Okej, jest transmisja. Czekaj, sprawdzę. O, okej. O, już, już, już. Chodź na transmisję. Okej, jest transmisja. Czekaj, sprawdzę. Siema widzowie. Siemaneczko, dzisiaj gramy na A C M C kropka P L. I normalnie dzisiaj pogramy sobie tak z pół godzinki, będzie live półgodzinowy, więc zostawcie suba i lajka. Miki może się przywitać.
Siemanko, B M W.
No dobra.
Nie wiem, nie wiem czy wiesz.
Jesteś Miki na live'ie.
Już wchodzę na live właśnie.
No.
Na A C M C kropka P L.
Ciekawe, widzowie, musicie też trochę poczekać, będziemy tak sobie grać z kolegą nawet, dobra, ale sprawdźmy pierw widzowie, czy... Czy, dobra, widzowie, poczekajcie chwilę. Muszę YouTube'a odpalić, bo ja tu nie umiem włączyć widzowie na opcję, no co ja wam poradzę widzowie. Ale jak zostawicie suba, to się nauczę. O!
Ja, ja jestem po prostu... Ja jestem po prostu z mamy konta, wiesz?
Eee.
Ja twoim.
Ej, a to jest Snapex, tak w ogóle no. Pozwalasz na powiedzenie, żebym nagrywał z tobą? Nejwika?
No!
Pozwalasz?
Dla mnie to nie problemu.
Dobra. To widzowie, ja odpalam YouTube'ka. Witam, doskonale widzicie.
A czemu?
O, jest to.
A, a, a czemu ja mam demona? Czemu ja mam demona na skinie?
Gramy na A C M C, dobra.
Dobra, nieważne.
Dobra. Z- zobaczmy, o, jest zostali siema. Siema mordo, pozdrawiam cię serdecznie.
Ja, ja jestem po prostu... Ja jestem po prostu z mamy...
Pozdrawiam was serdecznie, pozdrawiam.
Jestem na mamy koncie jak coś.
Okej. Dobra, to mo- wpisz więcej na czacie. Dobra widzowie. Jak wbijecie pięć lajków, to nagrywam następny odcinek z A C M C z kolegą. Jak zostawicie...
Nie, live'ik, live'ik.
Live, no. Live pół godzinki. Jak zostawicie suba i lajka, to będzie dłuższy live.
Obydwie godziny dzisiaj był.
Jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to razem dwie godziny live'u. Każde pięć łapek to jest jedna godzina.
Czemu jesteś taki opóźniony?
Nie wiem.
Dobra, my sobie dzisiaj kupiemy. Czekaj, to ja już od razu streama zrobię, czekaj.
Obaj robimy streama, bo, a w ogóle ktoś ci będzie oglądał na streamie twoim?
No chyba tak samo będzie dwie osoby. Dobra, już jest.
Jest stream?
Możesz się, przy... Możesz się przywitać.
Siema widzowie! Ktoś w ogóle jest na live oprócz ciebie? Czekajcie, ja, ja im ogłoszę, żeby weszli na mojego streamka, czekaj. O, siema, tam je... Jak... Czemu mamy trzy lajki, widzowie? Właśnie to mnie interesuje. Trzy lajki na, zawsze, na każdym live jest. Kopiuj. Dobra.
Bo nie mam drewnianą motykę cztery. I super drop jeden. <laughs> Tylko jeden, jeden mniej procenta jest. Że super dropnie coś.
Dobra. Napiszę im. Wbij na live'a. Musimy zobaczyć, ile jest. Sprawdźmy, ile jest, jest nas. Na live'iku jest tylko jedna osoba. Musi być więcej, to ja ile? Oczywiście widzowie, jak zostawicie dużo łapek w górę, no to będzie następne odcinki.
O, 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 właśnie live'a ogłosił ktoś. To, to, to tak samo ogłoś live'a, to będzie dziesięć łapek.
Musimy zobaczyć, ile jest. Sprawdźmy, ile jest, jest nas.
Dobra, ja cały czas awkuję.
Na live'iku jest tylko jedna osoba.
Ja cały czas awkuję.
Musi być więcej, to ja ile?
Ja się nie ruszam. Ja się nie ruszam, a mam już pięć tysięcy monet. Kupię generator.
Oczywiście widzowie, jak zostawicie dużo łapek w górę, no to będzie następne odcinki.
O, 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 Gener- właśnie live'a ogłosił ktoś. To, to, to tak samo ogłoś live'a, to będzie dziesięć generator zboża.
Musimy zobaczyć, ile jest.
Zakupiłem generator zboża.
Sprawdźmy, ile jest, jest nas. Dobra, to ja będę widzowie kończył live'a, bo ja jeszcze mam coś do zrobienia.
Dobra, ja cały czas awkuję. Ja cały czas awkuję.
Sorry, to tak krótki, ale muszę już skończyć.
Ja się nie ruszam.
Do widzenia wam widzowie i życzę wam wszystkiego dobrego.
Ja się nie ruszam, a mam już pięć tysięcy monet. Kupię generator.
Widzimy się jutro albo